Cześć wszystkim, witam Was w kolejnej części ze stylizowaniem ubrań kupionych w lumpeksie w ciemno, czyli z zamkniętymi oczami. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tego filmu, to słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem, gdzie przerabiałam ubranie, dostałam taką falę komentarzy o moje włosy z pytaniami. Przede wszystkim, co robię, że tak szybko mi rosną. Więc zdradzę Wam mój mały sekret. Od dwóch miesięcy używam takich suplementów do włosów. To jest suplement marki Skin Good Garden i działa to właśnie na porost włosów i wzmocnienie. Są produkowane w Niemczech, sto procent wegańskie, bezglutenowe. Tak one się prezentują i takich kapsułek powinno się przyjmować dwie dziennie. Ja słuchajcie, na początku tego nie doczytałam i przyjmowałam jedną dziennie, a i tak zobaczyłam ogromną różnicę na moich włosach. Później przerzuciłam się już na dwie, tak jak się powinno robić i już dosłownie końcóweczka mi została. Myślę, że starczy mi na raz, dwa, trzy, cztery dni, słuchajcie. Także koniecznie muszę sobie zamówić kolejny słoiczek. Naprawdę bardzo, bardzo polecam, bo moje włosy nigdy nie były w tak super kondycji i nigdy nie rosły tak szybko. I jak już mówię o tych suplementach, to jeszcze Wam powiem moje wcześniejsze odkrycie przed włosami. Są to takie dwa suplementy na cerę. I teraz zaczęłam, że pokazuję Wam ten słoiczek z końcówką moich tabletek na włosy, a tutaj mam drugie na cerę, brawo ja. I ja wybrałam zestaw Pure Skin, który pozwala oczyścić cerę, a drugi to Glow Skin, który dodatkowo nadaje jej takiego blasku, więc myślę, że to jest połączenie idealne. I korzystając z mojego kodu BUSIA dostaniecie pięćdziesiąt procent zniżki, które działa przez pierwsze pięć dni, natomiast później ta zniżka zostanie zmniejszona do czterdziestu procent. No dobra, tak więc myślę, że możemy już wybrać się do lumpeksu i zaczynać losowanie w ciemno.
Stop.
Tak szybko?
Mhm.
Nie zdążyłam dotknąć niczego. O. Okej.
Lecimy, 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 cofamy, cofamy, cofamy. Stop.
O nie!
Stop. No sorry, nie będzie łatwo.
Ej, to jest fajne.
Stop.
O, czemu czerwone? Mi nie pasuje czerwony.
Już.
Czemu się śmiejesz?
O!
Nie, nie, nie.
Może na mnie wejdą.
Dobra, idziemy. Dobra, ja już wróciłam do domu. Mam tutaj swoje zakupy, które za chwilę po kolei będziemy oglądać, dlatego że ja brałam to tak szybko, sama nawet dokładnie nie przejrzałam tych rzeczy. Także zacznijmy od pierwszej z brzegu. I jest to taka różowa koszula w paski. Wydaje mi się, że nie powinno być z nią super problemu, bo jest całkiem urocza. Myślę, że da się to jakoś fajnie wystylizować. Przejdźmy dalej, bo widzę tutaj czerwoną sukienkę. O proszę, w ogóle jest to sukienka z mango, dopiero teraz zobaczyłam metkę. No i jest to taka klasyczna, czerwona, długa sukienka z rękawem na trzy czwarte. No nie wiem, co z tym zrobię, nie wiem, będzie to wyzwanie, no ale taki challenge. Zostały najgorsze rzeczy, najgorsze. Pierwsza rzecz, którą wylosowałam w ogóle. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. To jest z Zary? Proszę bardzo, Zara rozmiar M. No to... Hmm.
<laughs> Jest to taki sweterek w połączeniu z koszulą. Na chwilę obecną nie mam zielonego pojęcia, jak to wystylizować, z czym to połączyć, żeby to wyglądało dobrze. Dosyć dziwne, dosyć dziwne, ale to jeszcze nie było najgorsze, bo najgorsza rzecz jest tutaj. Jest to, słuchajcie, koszula, też w rozmiarze M. Wszystko wylosowałam dzisiaj w rozmiarze M, a wygląda jak X S. I jest to taka malutka <laughs> koszula. Ma ona brylanciki na piersi i tak samo guziki również są brylantowe. Będzie to wyzwanie, jak ze wszystkim. Oczywiście wyzwania muszę się podjąć. Zobaczymy, czy wyjdzie mi z tego jakaś ładna stylizacja. Mam nadzieję. I czas na ostatnią rzecz, czyli spodnie. To, co mnie zdziwiło, one są naprawdę dosyć szerokie, a w środku na metce jest napisane dla młodych dziewczyn dziewięć dziesięć lat. No dobra, to ja wrzucam te wszystkie rzeczy do prania, robię stylizację i wracam do Was z podsumowaniem i z gotowymi stylówkami za jakieś dwa trzy dni. Witam się z Wami ponownie, szczerze mówiąc minął chyba jakiś tydzień. W każdym razie mam już przygotowane wszystkie stylizacje, no i myślę, że możemy zacząć od pierwszej rzeczy, którą są te oto spodnie na dziewięciolatkę. Ja już mierzyłam te spodnie oczywiście <laughs> i są one naprawdę bardzo duże, ale mają też dużą gumkę, duży ściągacz, no ale zanim tutaj więcej się o nich rozgadam, to po prostu je przymierzę. Okej, no jak możecie zobaczyć, są naprawdę gigantyczne, są strasznie szerokie, w ogóle takie wielkie wory. No ale dobra, trzeba to jakoś wystylizować i słuchajcie, jeżeli chodzi o takie wielkie, szerokie spodnie, to żeby nie wyglądać totalnie jak w worku, totalnie zalani ubraniami, to góra powinna być bardziej delikatna i ja tutaj postawiłam na e, taki zwykły mały topik z Zary. Do tego jeszcze zobaczcie, jakie one wydają się szerokie na dole przy kostkach, e, więc postanowiłam też odkryć trochę stopy i wybrałam e, takie oto sandałki z René. I żeby wszystko jakoś tak zgadzało się kolorystycznie, e, to na wierzch stwierdziłam, że zarzucę jeszcze taki zielony sweterek, ale zanim go w sumie złapię, to najpierw się w to przebiorę. No i jak widzicie, w tym momencie te spodnie nabrały trochę takiego charakteru, ale jeszcze właśnie wezmę ten sweterek, żeby wszystko zgadzało się kolorystycznie i nie będę go zakładać na siebie. Tylko słuchajcie, jak tak mierzyłam te ubrania wcześniej, to stwierdziłam, że super wygląda ten sweterek zarzucony tak na plecy. Pasuje on kolorystycznie pod buty, w ogóle zobaczcie też, jak idealnie dopasowały się moje paznokcie do tej stylizacji. Ale teraz jak tak patrzę na siebie w lustrze, to mam wrażenie, że te spodnie wyglądają tak trochę bardziej modnie, bym powiedziała. Dajcie znać, co wy sądzicie oczywiście w komentarzach, ale na pewno jest to stylizacja, w której byłabym w stanie wyjść na miasto i szczerze mówiąc, naprawdę ten look mi się podoba.
No dobrze, przejdźmy do kolejnej rzeczy i to jest przeze mnie znienawidzona rzecz. Uważam, że... Uff, nie wiem, co mam powiedzieć. No uważam, że ta stylizacja będzie najsłabsza ze wszystkich, które Wam dzisiaj zaprezentuję. I mowa tutaj oczywiście o tej przepięknej koszuli z brylancikami, z krótkim rękawkiem. To nawet nie jest krótki rękawek, bo to jest taki, taki naskos jakby rękawek. Może najpierw się w niego przebiorę. No cześć! Tak się to prezentuje. Bardzo ciężko było mi to wystylizować. Czy mi wyszło? Ciężko mi powiedzieć. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Do tej koszuli dobrałam białe spodnie. Postanowiłam dodać trochę bardziej odjechane dodatki. I mowa tutaj na przykład o dużych buffalo. No i w sumie na razie to tyle. Najpierw się w to przebiorę, a dopiero później dodam resztę dodatków. Taram, tak wiem, że na razie wygląda to tragicznie, ale dajcie mi chwilę. Postanowiłam, że podwinę tą koszulę, wkładając ją w biustonosz i robiąc taki topik. Ale to nie koniec podwijania, bo kolejną rzeczą jest podwinięcie tych takich bardzo krótkich, bardzo dziwnych rękawów. Stwierdziłam, że zrobię z tego coś w rodzaju a la kamizelki. Zresztą zobaczcie, jak to się od razu prezentuje. Trochę to wygląda, jakby była tutaj bufka, poduszka, nie bufka, a poduszki są teraz bardzo modne, także coś tam próbuję z tego wykombinować. Okej, no i czas na resztę dodatków. Żeby trochę więcej się działo, to stwierdziłam, że założę do tego taki duży naszyjnik łańcuch. I zostały jeszcze ostatnie dwa dodatki, żeby te buty nie były trochę takie od czapy, to postawiłam właśnie na czarną torebkę, która jest z Bershki, i do tego jeszcze czarne okulary ze Stradivariusa. No i tak prezentuje się moja ostateczna stylizacja. Dobra, jednak się tak nie prezentuję, ponieważ tą torebkę przekładam przez ramię. Teraz wygląda to dużo, dużo lepiej, więc tak prezentuje się moja finalna stylizacja. Ok, no i przejdźmy teraz do ubrania numer trzy. I jest to coś, przez co witam się z Wami po tygodniu, a nie po dwóch dniach, bo jak próbowałam zrobić z tego jakąś stylizację, która byłaby taka, wiecie, w miarę ładna, żeby można było w niej wyjść na miasto. Ej, może ja powinnam nagrać film, w którym nie tylko te rzeczy stylizuję, ale spędzam w nich cały dzień. To mógłby być hardcore, ale mogło być też to ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki odcinek. Myślę, że mogłabym się podjąć tego wyzwania. No a wracając do tej rzeczy, no to słuchajcie, jak próbowałam wymyślić jakąś stylizację, to chciałam trochę poszaleć, gdzieś może coś przewiązać, może zrobić z tego spódniczkę, a może sukienkę, a może jakiś topik, a może coś tam, coś tam, coś tam, bo jako taka zwykła bluzka totalnie nie wygląda to dobrze.
E, I tyle się nakombinowałam, że po prostu mózg mi zaczął parować i rzuciłam to wszystko i wróciłam do stylizowania tej bluzki kilka dni później. A najlepsze jest to, że jak wróciłam do stylizowania kilka dni później, to wystylizowałam ją w dwie minuty. Ale zanim pokażę Wam tą stylizację, to najpierw przebiorę się w tą bluzkę. No dobra, i teraz pokażę Wam, co tutaj wykombinowałam, a mianowicie, słuchajcie, stwierdziłam, że opuszczę ją sobie z ramion, bo zobaczcie, jaki ona ma głęboki dekolt. Także całkowicie wyciągam z niej ręce. I teraz, uwaga, uwaga, biorę rękawy, krzyżuję je na klatce piersiowej i zawiązuję z tyłu. Teraz pozbywam się biustonosza. I teraz ten dół mogę sobie opuścić. I w tym momencie, jak widzicie, góra wygląda bardzo elegancko, trochę tak letnio i przez to, że jest taka bardziej elegancka, to stwierdziłam, że dobiorę do niej eleganckie spodnie i to wszystko, co jest tutaj na dole, po prostu w te spodnie włożę. I do tego dobrałam jeszcze takie klasyczne beżowe sandałki, dlatego że powiem Wam, że do szarej bluzki ogólnie praktycznie nic nie pasuje. Bardzo ciężko było mi dobrać do tego jakieś buty, dodatki, więc postawiłam na takie buty, które są prawie że niewidoczne, bo jak widzicie mają one takie bezbarwne paski. No dobrze, to przebieram się w te rzeczy. No i tak się to prezentuje i słuchajcie, najlepsze jest to, że ja czuję tutaj taką asekurację. W ogóle nie ma opcji, żeby coś tutaj gdzieś wyskoczyło, wypadło, wszystko jest tutaj mocno ściśnięte, także naprawdę czuję taką dużą swobodę w tym topie. W ogóle zobaczcie, jak wyglądają plecy. Także z takiej bluzeczki, jak widzicie, powstał taki top, ale to jeszcze nie jest koniec stylizacji, bo czas na dodatki i do tego dobrałam moją ukochaną brązową torebkę i beżowe okulary. No i teraz moja stylizacja jest już kompletna i mogę wyjść na miasto, ale nie wyjdę, ale mogę. To znaczy mogłabym, gdybym chciała, ale nie chcę. <laughs> O, nieważne. Podsumowując, myślę, że ta stylizacja przeszła największą metamorfozę. No i teraz możemy przejść do czwartej rzeczy, czyli do różowej koszuli. To jest chyba jedyna rzecz, z której się ucieszyłam podczas losowania tych ubrań w ciemno, e, dlatego że ona już sama w sobie jest naprawdę całkiem urocza. Sama mam w szafie podobne rzeczy e, i myślę, że nie jest to takie złe. No dobra, przebieram się w to. Okej, no i tak to się prezentuje i powiem Wam, że akurat do tej stylizacji zostawiam te spodnie, czyli klasyczny balon z Bershki, e, tyle że tą koszulę wsadzę do środka spodni. Jakby to było jakieś zaskoczenie, ja chyba wszystko upycham w te spodnie. Dobra, jeżeli chodzi o dodatki, to żeby nie było za nudno, e, do tej koszuli wybrałam Różowe buffalo, a właściwie to buffalo w kolaboracji z Pumą. Podmieniamy buciki. Ta koszula daje mi taki wakacyjny vibe, trochę jak taki look na piknik, a na pikniku nie mogłoby zabraknąć jakiejś czapeczki, bucket hat. Ja mam tutaj taką jeansową z H and M, ona w ogóle idealnie pasuje mi kolorystycznie pod te spodnie. No i jak piknik, to przydałaby się jakaś duża, wygodna torba i moją propozycją jest taka oto piękna, ręcznie robiona torba przez Krzysia Ondzierga, o którym Wam już mówiłam wielokrotnie. Także taką dużą torbę możemy sobie zarzucić i śmiało lecieć w tej stylizacji na piknik. Pomieścimy sobie tutaj jakąś wodę, jedzonko albo mniejszą torebkę, też od Krzysia. Gdybyśmy jednak nie szli na piknik, tylko na spacerek, to możemy tu włożyć pieniądze na lody. No, także tak, taka e, wakacyjna, luźna stylóweczka na spacer, na łąkę, na piknik, na jedzonko. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy Wy też tak to widzicie, ale ja będąc tak ubrana, właśnie tak się czuję. No i to oczywiście jest już pełna, skończona stylizacja. No dobra, i tym wakacyjnym akcentem możemy przejść do totalnej imprezy, czyli do naszej ostatniej, piątej rzeczy. I jak widzicie, jest nią czerwona, obcisła sukienka. <laughs> Zanim powiem o niej coś więcej, to po prostu się w nią przebiorę. No i tak się ona prezentuje. Powiem Wam, że czerwony to jest w ogóle bardzo ciężki kolor. Jakoś nie do końca mi on leży w ubraniach. Na innych wygląda fajnie, szczególnie fajnie wygląda na takich eleganckich sukienkach, gdzieś wiecie, na wesele, na bal, na studniówkę. To tak, na co dzień jest on już troszkę cięższym kolorem i powiem Wam, że totalnie nie wiedziałam, jak to wystylizować, żeby wyglądało to dobrze na co dzień. Postanowiłam, że zaatakuję tą klasyczną, chyba nie do końca już modną sukienkę totalnie modnymi dodatkami. I mówiąc o totalnie modnych dodatkach, mówię oczywiście o tych beżowych kaloszach, które tutaj widzicie, i o beżowej kurtce koszulowej. Także przebieram się w to. No i mam wrażenie, że ta stylizacja od razu nabrała takiego modowego charakteru. Jeszcze mogę sobie tą sukienkę troszeczkę podwinąć, bo ona jest na mnie dosyć duża i zrobić sobie e, takie fajne marszczenia. I w ogóle jeżeli chodzi o kalosze, to one też właśnie e, bardzo fajnie wyglądają do jakichś krótszych rzeczy, kiedy mamy jednak te nogi odsłonięte, gołe, e, czyli do spódniczek, sukienek i możemy też pod to nałożyć jakieś rajstopy e, i wydaje mi się, że wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. I do tego jeszcze ostatnia rzecz, czyli torebka. E, ja powiem Wam, że nie mam jakiegoś super dużego wyboru, jeżeli chodzi o torebki. Chętnie E, dopasowałabym tutaj taką torebkę bagietkę od Kasi Osipowiczki z szafy. Już mam ją w głowie i na pewno by pasowała do tej stylizacji. Z mojej szafy, jeżeli chodzi o beżowe torebki, to mam tylko i wyłącznie taką z mango bodajże. Tak, jest ona z mango i jest ona taka pleciona, więc w sumie również jest to taki modny element. No i teraz, szczerze mówiąc, w takiej stylizacji byłabym w stanie naprawdę wyjść z domu na miasto i czuć się komfortowo. Okej, no i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, jak podobały Wam się e, moje propozycje stylizacji. Dajcie też znać w komentarzach, która Waszym zdaniem była najlepsza i która Waszym zdaniem była najgorsza. No i też piszcie, że chcecie zobaczyć kolejną część. No a ja odsyłam Was jeszcze do mojego Instagrama, gdzie możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco. E, no i żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa! Pa! Pa, pa! Pa, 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 pa. Pa!